Lekcja dziewiętnasta. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. A. Dialog jeden. Jest poniedziałek, dziesiąta czterdzieści. Zdenerwowana Angela wchodzi do szkoły. Ty spóźniona? Co się stało?
Javier, o nic nie pytaj, bo zaraz eksploduję.
Ho, ho, ho. To musi być coś poważnego. Słucham.
Poszłam spać o piątej rano, bo studenci, którzy mieszkają w mieszkaniu obok, znowu robili imprezę.
I to jest minus? To idealna sytuacja. Nie musisz chodzić do pubu.
Nie ironizuj, proszę. Dla mnie to nie jest śmieszne. Jestem wściekła! Spałam tylko cztery godziny. Jestem potwornie zmęczona. Zaspałam do szkoły. To mi się nie zdarza.
To nie jest duży problem. Dam ci moje notatki z lekcji. A jeśli chodzi o sąsiadów, można poinformować policję i...
To nie pomaga. Już zdecydowałam. Dzisiaj przeprowadzam się do hotelu.
Lekcja dziewiętnaście. A. Ćwiczenie dwa.
Dzień dobry, hotel Smocza Jama. Słucham.
Dzień dobry. Chciałabym zarezerwować pokój jednoosobowy z łazienką.
Od kiedy?
Od dziś. Nawet od zaraz.
Niestety dziś wszystkie pokoje jednoosobowe są zajęte. Mogę zrobić rezerwację od jutra.
Dobrze. Proszę zarezerwować pokój od jutra na cały tydzień.
Na jakie nazwisko będzie rezerwacja?
Angela Brown.
Gotowe. Zapraszamy jutro. Doba hotelowa zaczyna się od godziny trzynastej.
Lekcja dziewiętnaście. B. Ćwiczenie jeden. A.
Czy na pewno wolisz spać w hotelu niż u mnie?
Tak, mami. W hotelu będzie najlepiej. Odpocznę. Nie będę robiła problemu ani tobie, ani państwu Maj.
Ale może to dla nich nie jest problem. Zapytam.
Nie, mami, spokojnie. Potrzebuję pobyć sama ze sobą. W ciszy.
B.
Może pomogę ci się spakować.
Dziękuję ci. Co prawda nie mam bardzo dużo rzeczy, ale nie lubię się pakować i pomoc przyda się zawsze.
Świetnie. Ja bardzo lubię robić takie rzeczy. To prawie jak pakowanie prezentów. O której mam przyjść?
Myślę, że około trzeciej będzie w sam raz.
C.
Trochę ciemne masz to mieszkanie.
Ciemne i zimne, bo okna są od podwórka i zwykle jest mało słońca.
A ile metrów ma to mieszkanie?
Jest naprawdę małe. Ma tylko osiemnaście metrów kwadratowych.
Jak dla jednej osoby to nie jest źle. Chcesz porozmawiać o mieszkaniach w Japonii?
D.
Taksi Krak, słucham.
Chciałabym zamówić taksówkę na ulicę Długą trzy.
Czerwony Fiat będzie za dziesięć minut.
Lekcja dziewiętnaście. B. Ćwiczenie trzy. Angela, Mami, Javier i Uwe siedzą przy komputerach. Lektorki w tej samej sali. Podsumujmy. Jakiego mieszkania szukamy?
Szukamy małego, jednopokojowego mieszkania. Może mieć trzydzieści czterdzieści metrów kwadratowych. Najlepiej w centrum, czyli blisko szkoły. Musi być jasne, słoneczne i ciepłe, bo idą mrozy.
Pamiętaj, żeby było centralne ogrzewanie, bo jeśli będzie elektryczne, to zimą dużo zapłacisz. Wiem coś o tym od pani Maj.
Nie pomyślałam o tym.
A na którym piętrze chcesz mieszkać?
To nie ma znaczenia dla mnie, ale wolałabym, żeby to nie był parter.
A co z balkonem?
Może być, ale nie musi.
Wolisz mieszkać w starym czy nowym budownictwie?
Nie zastanawiałam się nad tym. Raczej w nowym. A jeśli w starym, to mieszkanie koniecznie musi być po remoncie.
A chcesz mieć współlokatorów?
Wolałabym mieszkanie samodzielne. Ale jeśli nie znajdę nic interesującego, będę szukała pokoju.
Jeszcze tylko cena. Ile maksymalnie możesz zapłacić?
Myślę, że tysiąc dwieście do tysiąc czterysta złotych miesięcznie. Mam tylko tydzień. Mam nadzieję, że znajdę coś fajnego.
Nie martw się. Wszyscy ci pomożemy.
Mamy wszystkie informacje. To do roboty. Lekcja dziewiętnaście. B. Ćwiczenie siedem.
Słucham.
Dzień dobry. Dzwonię w sprawie ogłoszenia. Czy jest jeszcze aktualne?
Dzień dobry. Tak, oferta jest jeszcze aktualna.
Chcę zapytać o szczegóły. Czy mieszkanie jest jasne, słoneczne?
Tak, jest od strony południowej, więc słońce w mieszkaniu jest długo.
A jakie jest ogrzewanie?
Centralne, więc nie płaci pani dużo.
A jakie są miesięczne koszty wynajmu?
Opłaty to sześćset pięćdziesiąt złotych za wynajem, dwieście dwadzieścia złotych czynsz, za prąd, gaz płaci pani tyle, ile pani zużyje.
Ile mniej więcej mogę płacić co miesiąc za media?
Myślę, że nie więcej niż sto do stu pięćdziesięciu złotych.
Kiedy mogę przyjść obejrzeć mieszkanie?
Zapraszam od zaraz.
Lekcja dziewiętnaście. C. Ćwiczenie jeden. Nowe mieszkanie Angeli. Znajomi pomagają w przeprowadzce.
Bardzo wam dziękuję za pomoc.
Naprawdę nie ma za co. Cieszymy się, że wszystko dobrze się skończyło.
O tak! Teraz masz piękne mieszkanie w centrum, więc w weekendy, kiedy po imprezie spóźnimy się na nocny autobus, będziemy mogli wpaść do ciebie.
Jeśli to nie będzie w każdy weekend, to zapraszam.
Macie rację, mieszkanie jest naprawdę ładne. Małe, ale dobrze rozplanowane.
I ma piękne, ciepłe kolory. Pasują do ciebie.
Lekcja dziewiętnaście. C. Ćwiczenie dwa. Mieszkanie Angeli jest małe. Ma tylko kuchnię, łazienkę i jeden duży pokój. Kuchnia jest po lewej stronie, łazienka po prawej, a pokój jest na wprost wejścia. W pokoju są wszystkie najważniejsze meble. Na środku stoi kanapa, przed nią na ścianie wisi telewizor. Między telewizorem a sofą na dywaniku stoi mały, gustowny stolik. Po prawej stronie przy ścianie stoi szafa, a obok szafy w rogu łóżko. Obok łóżka stoi mała komoda, a w rogu przy oknie regał z książkami. Pod oknem stoi biurko. Po prawej stronie między regałem a biurkiem stoi fotel. Natomiast po lewej stronie między biurkiem a kanapą lampa. Przed biurkiem jest krzesło. Lekcja dziewiętnaście. D. jeden,
Samochód stoi za domem. Przed domem siedzi pies. Na dachu jest kot. Po prawej stronie, na dole w rogu, jest piłka.
dwa,
Kot jest na drzewie na górze. Pod drzewem jest pies. Za drzewem stoi dom.
trzy.
Łyżka jest w kubku. Kubek stoi obok talerza. Pod talerzem jest serwetka.
Dodatkowe ćwiczenia i dialogi znajdziesz w internecie na i polish kropka e u.